Czy wszyscy są już gotowi do startu? Zapraszamy do strefy startowej. cztery, trzy, dwa, jeden. Wystartowali, duże brawa! Duathlon Żukowo dwa tysiące szesnaście, Puchar Bałtyku, druga edycja. I brawa, brawa, kochani. cztery kilometry, pierwsza pętla. Grzegorz Piaskowski, Rumia. Kasuba, Kaszuba leci. Kolejna trzydzieści pętle biegowe dwadzieścia cztery kilometrów, następnie rowerem dwadzieścia pięć i na zakończenie pięć, druga zawodniczka. Zapraszam Agnieszka Lubińska, Gdynia, numer dwadzieścia sześć. Aby ją jeszcze zmobilizować, nagrodzić brawami! Kamila Dolistowska, Gdynia. Brawo Kamila, trzymamy za ciebie kciuki, dasz radę. Bo jak nie ty, to kto? I kolejni zawodnicy zbliżają się do strefy zmian. Kolejny zawodnik za czarną bramą. Zbliżamy się w strefy zmian czysto publicznej, zawodnicy biorą rowery, odżywki. Teraz na rowerze dwadzieścia.